Żądaj sobie dziś to pytanie, jak wyglądałby mój dom, gdyby naprawdę mnie wspierał? Nie, jak wyglądałby, gdyby był idealny. Nie, jak wyglądałby, gdyby przyszedł architekt wnętrz. Tylko, jak wyglądałby, gdyby był moim sprzymierzeńcem? Co bym zobaczyła, kiedy wchodzę do środka? Co by mnie powitało? Jakie światło? Jaki zapach? Jakie słowa Bejniek powiedział? Bo dom może być jak osoba. Może mówić, czekałam na ciebie. Nic nie musisz. Odpocznij. Jesteś mile widziana. Wszystko we właściwym czasie. Taki dom nie krzyczy o uwagę. Nie wzbudza w tobie presji. Nie przypomina o liście rzeczy do zrobienia. On po prostu jest. I daje ci oddech. Co byś zmieniła, gdybyś naprawdę pozwoliła sobie mieć taki dom? Może odpuściłabyś porządek w pokoju, który jest po prostu do życia. Może przestawiłabyś fotel w miejsce, gdzie światło wpada o poranku. Może schowałabyś przedmioty, które za dużo mówią, a za mało dają. Może odważyłabyś się zamienić muszę na chcę. Dom, który jest twoim sprzymierzeńcem, nie potrzebuje doskonałości. Potrzebuje twojej obecności. Twojej prawdy. Jeśli chcesz tworzyć taką relację ze swoją przestrzenią. Spokojnie, po trochu, z łagodnością. Przygotowałam dla Ciebie materiał, który może Cię poprowadzić. Zawiera mikrorytuały, refleksje i konkretne gesty, które pomogą Ci przekształcać przestrzeń w dom, który mówi: jestem przy Tobie. Zajrzyj do opisu podcastu, tam znajdziesz link. I pamiętaj, Twój dom nie jest projektem. Jest relacją. I Ty możesz nadać jej taki kształt, jaki naprawdę Ci służy.